Cześć, z tej strony dkey, witam was w kolejnym odcinku naszego Zagrajmy w Zeus Pan Olimpu. Rozpoczynamy sobie, cały czas mówię sobie, nie wiem dlaczego. Rozpoczynamy <clears throat> kolejny odcinek. Zaczniemy od tego, że odeślemy sobie tych, odeślemy tych, jak to się nazywa, wojowników z Trier, żeby nam nie zajmowali pracowników, bo nam sporo właśnie ich biorą. Każda triera wymaga 100 pracowników. To w ogóle trzeba ogarnąć. I ogarnąłem, że chyba nie mam... Czego nie mam? Runa nie mam w ogóle. Trzeba szybko to właśnie naprawić. I teraz właśnie tak się zastanawiam, skąd ja wezmę runo teraz. Mam nadzieję, że będę mógł go importować. Tak, mogę importować, ale skąd teraz? Hattusas w ogóle jakoś tak się uciekło. Sardes jest dalej. I teraz szukamy, kto sprzedaje runo. Produkuje, wszyscy produkują, a nikt nie sprzedaje. Produkuje, produkuje, sprzedaje, sprzedaje, sprzedaje. I Tomę. Tak, runo. Mhm. I Tomę i kto jeszcze? Taras. W ogóle, tak jak możecie zobaczyć, cała kraina tutaj się przeciwko nas odwróciła. I nie jest za dobrze. <clears throat> Ok, czyli <clears throat> tylko Itomę sprzedaje. Hurtownia. Brąz, brąz. Czy będzie mi brąz potrzebny? Na razie nie. To postawimy to Itomę i teraz trzeba strasznie szybko kupić runo, bo nie mam go. I nie mogę pozwolić na to, żeby mi tutaj właśnie uciekli wszyscy z powodu braku runa. A jak tam inne surowce? Oliwę jest nawet spoko. Uzbrojenia nawet za dużo. Zdecydowanie za dużo. Oliwę, no nawet wina też spoko. Jedzenie trochę za mało w sumie. Tak bym powiedział. To może sera trochę będziemy eksportować. Importować, przepraszam. <clears throat> Okej. Co jeszcze można importować? Rybiny, winogrona nie chcę, wina też nie. Jakby było coś w tym stylu jak oliwa. Jest, ale on nie handluje.
Mogę sobie na to pozwolić, bo teraz mam jakby nawet spory przychód z tego wszystkiego. To jest dobrze. Okej, co tam trzeba zrobić na początek? Opanuj Sparta, to jest rywal. Pewnie będzie niezły przeciwnik do pokonania. Opanuj Eretria, wasal, no i to jest na razie spoko. Korynt też rywal. Obrój miasto przed smok. Smok będzie chyba wysłany przez Aresa, jak się nie mylę. Świątynia ku czci Apollo, brak świątyni. Myślę, że teraz możemy się zająć bez problemu wyrocznią Apolla, gdyż mamy na to wystarczająco dużo miejsca. Tylko że nie mam wystarczająco dużo robotników, żeby postawić sobie... Chociaż nie, ludzie idą, tak? Aha, bo jakimś... Bo uciekli. Chyba. Przez to nie miałem ludzi.
Zstąpiłem właśnie z Olimpu.
Dobra, musimy sobie zbudować jeden przynajmniej cech rzemieślników, żeby ktoś miał budować to.
Pilnujcie stos, bym mógł smażyć na nim moich przyjaciół.
To jest tak. 76 płyt marmuru, 16 ładunków drewna i 6 rzeźb. Marmur, jak się nie mylę, cały czas nam dają co roku 16, czy tam nawet teraz 24. Drewno sobie chyba wyeksportujemy, a wyimportujemy. Zimportujemy, chyba tak powinno się mówić. I rzeźby, tak myślę, że nawet można by zrobić rzeźby z tego brązu, co tutaj mam. Teraz chcę zrobić taki myk. Dobra, zobaczycie, o co mi chodzi, że uzbrojenie sobie zamkniemy. A postawimy sobie na przykład, o i bardzo ładnie.
Proszę, pozwól mi spełnić to niezwykłe życzenie.
Zero potrzeba, czyli wszyscy są jakby happy i wszystko jest po prostu nie ma bezrobocia, nie ma nadwyżki. A w sumie jest bezrobocie jakieś takie małe. Dobra, ale nieważne. Postawimy sobie tutaj jedną pracownię rzeźbiarską, żeby sobie tutaj rzeźbiła. Postawimy nawet tutaj sobie ten, ale nie wiem, czy to jest potrzebne. O, potrzeba więcej pracowników. No dobra, ale to tam nieważne. Możemy sobie zburzyć od biedy jeden magazyn. O, no jest tak w normie. Okej. Czy mają to runo, czy nie? Idzie to runo, bo no, niecierpliwie się trochę. Żeby zdążyli oni. Idzie to jakiś ten...
Więcej dowiesz się o człowieku po godzinie,
Ty jesteś Idome? Powiedz, że jesteś Idome, tak.
Niebezpieczna.
Dobra, ale szybko. No nie, no tutaj patrzcie, już mi odchodzą. O nie, o nie, o nie, o nie.
Zstąpiłem właśnie z Olimpu.
Teraz muszę jakoś tak zrobić, żeby... Wino, ser, wszystko musi być w magazyny i w higienę.
No i w sumie tak nie powinno być. I szybko to runo musi pójść. Bo patrzcie, to mi tyle będzie zaraz. Tutaj rzesze po prostu bezdomnych idą.
Zbudujcie mi stos.
Ich nie będzie zaraz.
Wzmacniać na nim
<clears throat> Dobra, szybciej z tym runem. Szybciej. Tylko a 4 runa tylko dali, no ja nie mogę. Jakby nie mogli od razu 12. <clears throat> Dobra, zobaczmy, co z tego wyjdzie tak po setce.
Proszę, pozwól mi spełnić to niezwykłe życzenie.
Za mało runa, za mało runa jest. Pszenica, kiście winogron. Nie ma runa. Brakuje mi tego runa, że ja nie mogę. Igrzyska istmijskie, szerszy dostęp do kultury. Kultury nie ma, no nic nie ma, ja nie mogę. <clears throat> No jednak to nie był dobry pomysł. Tyle ludzi potrzebuję, ja nie mogę. Ja nie mogę w ogóle. Aha. <laughs> Jest tylko w magazynach nawet nie jest całość i w higienie nie jest całość. Boże, co ja mogę zrobić? Co są? Kulturę. Mogę dać mniej tego i więcej do kultury, ale co to da? Czy to coś da? Rebelion rozpoczynana jest teraz, serio. Sparta żąda wino. No dobra, idźcie. Okej, tutaj znowu potrzebują. Wojsko bardzo wysoki. <clears throat> Aha, bo całe wojsko poszło, ja nie mogę. Nie, w sumie nie. Ja ich przekupię przecież. Mhm, tak, super. Są niegotowi, niegotowi są, okej. Ile mamy marmuru? Jeszcze brązu. Brązu sporo, wina malutko. Pasuje wyjść z tego dołka.
Czy ktoś widział właśnie z Olimpu?
Pasuje wyjść z tego dołka, na pewno. To znaczy to jest priorytet.
Niech sobie
Mamy za mało runa. Zdecydowanie za mało runa. Chociaż dostęp do kultury tutaj widzę, że oni potrzebują. Kultura.
No, przejdźcie sobie kawałek. I teraz niech będzie tak porówno. I teraz mamy wodę z fontanny. No fajnie. To mi się nie podoba. Dobra, ale niech jeszcze wrócą ci smog w mieście, no serio. Teraz to mnie zdemotywowali. Domów osiągnięty. Eretria nie. Na razie poczekajcie, Eretria, tu mnie smog atakuje, chociaż nie daleko jest. O, wątpię, żeby tutaj tak daleko przyszedł. A tym bardziej mi nie rozwali świątyni. Okej, ale kurde, muszę pomyśleć o tym runie, bo mam za mało. Mogę prosić od kogoś o runo, czy coś w tym stylu? Sprzedaję runo. Termopile teraz sprzedaję znowu, no tak. O. Termopile, hurtownia. Czy ja coś od ciebie kupuję? Wino, pszenica. Wino mogę kupować. Hurtownia termopile. Dawajcie mi runa, bo mi runa, potrzebuję runa. To sporo. Żeby mi tu nie wszyscy nie upadli. <clears throat> Co? Kto to mi rozwali? Jak ten smok, no to ja nie mogę. Więcej robotników. Dobra, idźcie. Zmniejszymy sobie znowu szybkość gry. Magazyn. Znowu same magazyny się walą, wszystko się wali. Mam strasznie dużo uzbrojenia. Przynajmniej to jest dobre, <clears throat> że zbrojenie jakoś się trzyma. Ludzi nawet jest, przybywa. Muszę wyjść na prostą taką całkowitą, żeby... Dobrze, że przynajmniej kasy mam sporo. Runo jest. Wszystko. Ser, brąz, wino, winogrona. Muszę wino zacząć przerabiać znowu. Marmur nie na eksport, nie chcę. Na razie się wstrzymajcie z tym. Z brązem tak samo. Z oliwą, import oliwy. No może być. Ser. No ser niech będzie. Wino tak samo. Wino niech będzie, bo to będzie mi potrzebne. Pasuje też wznowić zakłady. Wino.
Troszkę więcej ludzi znowu potrzeba, ale no niestety. Igrzyska niemieckie się kończą. Wcześniej w ogóle olimpijskie wygraliśmy. Pomnik szczęścia, no okej, jakoś tam. Teraz dajemy radę. Ser, runo, wino, wina nie ma, oliwa nie ma, wszystko, niczego nie ma. Nie podoba mi się to. <clears throat> Ludzi jest strasznie dużo. Drewno, można w ogóle drewno zacząć już kupować.
Eureka! Oto znalazłem najwspanialsze z miast i największego z przywódców.
O, tak, marmur. Później nie chcę na razie ich wysyłać. Winiarnia, no potrzebuję więcej tych winiarni, żeby jakoś to się trzymało wszystko. Zwiększymy trochę szybkość, żeby ludzie przyszli. Okej, danina. Wszystko przejmujemy. Cieszę się bardzo. Aha, teraz nie mam już sera. Potrzeba znowu ser wznowić. Rzeźby w sumie też wznowimy. Trochę ludzi znowu potrzeba. Kręgi sera. Dzięki też. Za miastem? Jak to za miastem? No to nie zdąży ich wysłać. Wojska wracają, no nareszcie. I teraz ich wyślemy, jak będzie czas. Że jeszcze będzie jeszcze możliwość. Pytyjskie igrzyska się zaczynają. No to mnie smok rozwala. Dobra, weź wszystkich. Aha, bo to atakuje kogoś i jeszcze kogoś tam. Tylko nie mówcie, że oni się biją z tym. Mam nadzieję, że nie. Magazyn znowu tutaj nam rozwalają. Przynajmniej bezrobotni są i to mnie cieszy. Ten Skira rozpoczyna najazd. Chyba ich przekupimy. Co jeszcze, co jeszcze? Świątynia się będzie robić. Przybytek Jazona można zacząć budować. Troszkę. Tak powoli. Tylko nie pamiętam, co on właśnie chciał. Ten Jazon. Może wrzucimy go tutaj. Aha, jeździec i konie. No nie, nie mówcie, że będę musiał konie zacząć produkować. No nie. Niestety.
Niestety, niestety albo stety. Ale przynajmniej się buduje już ten. Buduje się świątynia Apolla. Za niedługo będzie. Wino trochę jest. Trochę tego wina jest. Rzeźby tak samo. Dwie rzeźby. Oliwy nie mam w ogóle. Potrzebuję oliwy. Tak na już. Brąz. Marmur. Marmur będę miał chyba. Żeby dokończyć budowlę. Runa też mam spoko. Wina, ser. Teraz to jedyne, co mnie martwi, to jest oliwa. Oliwa, skąd jeszcze wziąć oliwę? Dostępne z importu. Od kogo? Zobaczmy. Sprzedaję oliwa. Knossos, tak. I potem tak bezpośrednio to sprzedaję, bo nie chcę oliwek kupować i znowu ich przerabiać, bo już mam winogronia do przerabiania, no to będę wszystkiego przerabiał. I to był chyba Knossos tylko, tak? Tak mi się coś wydaje. Knossos i do niego trzeba mieć port handlowy. No to kawałek będzie jechał ten port handlowy. Znaczy będą wjechali ci przewoźnicy. Jak zanim tu wybuduję. Tu damy dróżkę. I oliwa z oliwek. I tam damy nie przyjmuj. Nie przyjmuj. Nie, nie oliwa. Nie wino. Nie przyjmuj. Nie przyjmuj oliwy. Okej, jak tam nasi obywatele. <clears throat> Tutaj jak jest wojsko, no są wszyscy tutaj, tylko jeden nie ma zbroi. No oliwa mi się kończy, to nie ulega wątpliwości. Tutaj się buduje, no kiedy będzie to? Dzisiaj przyślą drewno, czy nie? Muszę poczekać do następnego roku kolejnego. Ile mi potrzeba z tego drewna? Tak dokładnie? 4. A mam 1, czyli w sumie jakby Nie, 4 jeszcze. No, potrzebni pracownicy, 20 potrzeba, co się dzieje? Chyba, mam nadzieję, że nie, jednak się coś wali, coś się dzieje. Fontanna, oni co chcą? Fontanna, nie ma fontanny.
Założę się, że na Olimpie nie mają... Miasto przeżywa okres świetności. Ty wyglądasz równie wspaniale.
Aha, dobra. Czyli fontanna tu idzie, patrzcie, ona tu fontanna idzie, a oni sobie będą rozbudowywać. Jeszcze oni się cofają w rozwoju, bo nie ma fontanny, a fontanna teraz tu idzie i będą się znowu z powrotem cofać do tej jakby normalności. Tak mi się przynajmniej wydaje. No tak. W sumie tutaj możemy coś postawić, jakiś pomnik czy coś, bo zasłużyli sobie. O, już niech będą już ta kamienice wszędzie. Okej. Czy mi przywieźli już to ten drewno? Nie, jeszcze nie ma. 6 rzeźb, ile mam rzeźb? 3 rzeźby, okej. Marmur, tak samo jest. No dobra, wyślemy wszystkich do Eretir, wszystkich wyślemy. Wróg w pobliżu, o nie, ktoś tam nas atakuje znowu. Poczekamy do pierwszego. Aha, Eretir jest zaatakowany. Znowu. Niestety. Okej, zmniejszymy szybkość. Czy przywieźli mi ten? Jeszcze nie. Jeszcze nie. Dobra, przekaż okup. Sparta rozpoczynana jest. Dobra, tu już nawet mi za dużo. Wszystkich atakują, Boże. Tutaj ten, tagesy, śmigesy. Dawać. Niech się robi szybko ta. No, wszystko szybko ta świątynia, bo nie mogę. <clears throat> Cumuję. Aha, cumuję, dobra. Tak, w takim sensie. Oliwy, jest oliwy, ale czy oni tu nie mają za mało tej oliwy? Mamy tutaj spichlerz. I damy zdobądź oliwę.
Runa też chyba sporo jest. No, sporo. Może być. <clears throat> Marmuru zaraz znowu będziemy produkować. Są rzeźby. Trzecia, czwarta jedzie, czyli jeszcze jedna się będzie robić zaraz. Bezrobotni już są. Knosy zaatakowane. Dobra, no to wyślemy ich. Przyjmij, dzięki.
Proszę, pozwól mi spełnić to niezwykłe życzenie.
Sparta zdobywa Eretria, no to nie jest dobra wiadomość. Dobra, w tym momencie sobie zamkniemy <clears throat> rzeźby i otworzymy uzbrojenie. No tam paru mnie znowu uwielbia, ale ja muszę sobie znowu zmniejszyć prędkość, żeby ogarnąć. Chyba już się kończy wszystkie. Tak, mamy wszystkie potrzebne rzeźby, żeby ukończyć już świątynię Apolla. Zaraz będzie już gotowa. Wojska wracają po zwycięstwie. No to mnie cieszy. <clears throat> I teraz tak myślę sobie, gdzie zbudować tą stadninę koni. Chyba tutaj mi się nie zmieści. Albo się zmieści nawet. Ale ja muszę mieć do Jazona co najmniej 8 koni w stadninach. A w jednej stadninie nie pamiętam, ile się koni mieści.